W Warszawie najbardziej uwielbiam się włóczyć, odnajdywać miejsca, których jeszcze nie znam, albo chodzić po miejscach, które mi kiedyś ktoś pokazał, po takich wyjątkowych miejscach, które na przykład ocalały po drugiej wojnie. Jako że mój ojciec zaraził mnie strasznie pasją Warszawy i tego, co się tutaj działo, no to cały czas szukam tych śladów i często, jako że mieszkam blisko Starówki, chodzę na Starówkę, tamtędy się włóczę, schodzę gdzieś nad Wisłę, czy w okolicach chociażby mojej Politechniki, tam jest sporo miejsc niestandardowych, a które ocalały i no, Warszawa niewątpliwie przez długi czas stanowiła dla mnie miejsce, z którego uciekałem, a teraz stanowi miejsce, które przez cały czas odkrywam. Od momentu, kiedy pierwszy raz się pojawiłem w górach, to właściwie kumpel przygonił mnie zimą na Orlej Perci, zacząłem się wspinać i zacząłem jeździć, jeździć w skały. Zrobiłem wszystkie kursy i właściwie od samego początku ruszyłem w góry i tylko zajmowałem się górskim wspinaniem. I tak trwało to chyba przez jakieś trzy lata, kiedy się okazało, że w ogóle najlepiej mi wychodzi i najbardziej mi odpowiada wspinaczka zimowa. No i po trzech latach wyjechałem na stypendium do Francji i miałem dwa lata przerwy. I po powrocie stwierdziłem, że należy coś ze sobą zrobić i wróciłem z powrotem do wspinania e, poprzez Klub Wysokogórski w Warszawie, który akurat wtedy organizował wyprawę na Chan Tengri. I to była pierwsza góra wysoka, na którą pojechałem i właściwie już od tego zaczęła się dalsza ścieżka, którą w tej chwili podążam, czyli góry wysokie. Wcześniej większość wypraw, na które jeździłem, były to wyprawy, pod które, nazwijmy to, podłączałem się, wyprawy, na które były pieniądze. I oczywiście na którymś etapie życia zacząłem marzyć o tym, żeby zacząć robić coś swojego, swoje projekty, no, na co wiadomo potrzeba dużych środków i dużo sprzętu. I od tego roku nawiązałem współpracę z Alpinusem w ramach ich projektu Alpinus Expedition Team. Dzięki temu nie dość, że mogę zrealizować ten projekt, czyli zachodnią ścianę K dwa, to też mam nadzieję na przyszłość sporo innych projektów, czyli jak ja to nazywam, dzięki temu mogę rozwinąć skrzydła. Jestem właśnie w, przed, w przededniu wyprawy na zachodnią ścianę K dwa. Jako że większość karga wysyłamy z Warszawy, tutaj za mną stoją wszystkie beczki w ilości czterystu kilogramów spakowanych w kilkanaście beczek. Wyprawa na zachodnią ścianę K dwa składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest część aklimatyzacyjna, na którą jedziemy więcej osób na drogę normalną, drogę Hinzhofera, na flankę Diamir. Jedziemy w osiem osób, z czego dwójka to Polacy, czyli Kinga Baranowska z Alpinus Expedition Team i ja.
Partnerem Kingi będzie Hiszpan Roberto Gori i oprócz tego dwóch moich partnerów, czyli Dodo Kopold i Peter Hamor oraz trzech innych Słowaków. Drugą częścią projektu jest zachodnia ściana K dwa, na którą przenosimy się bezpośrednio spod Nangi Parbat, już tylko w trzy osoby, czyli Dodo, Peter i ja, i tam chcemy już w stylu sportowym wejść na wierzchołek, pokonać zachodnią ścianę. No właściwie tylko we trzech, bez żadnej pomocy z zewnątrz i no tak sportowo. Oprócz sprzętu wspinaczkowego, czyli lin, czekanów, raków, śrub lodowych, ekspresów, karabinków, zabieramy też ze sobą ubrania, głównie puchowe na warunki, które tam panują. Ubrania zaprojektowane przez Alpinusa i wykonane przez nich mają nam zapewnić komfort no nie tylko na dole, ale też w górnych obozach. Na K dwa będę jechał, że tak powiem, sportowo bardziej. Na Nangę no to stary styl, czyli oblężniczo, z linami poręczowymi, z obozami pośrednimi. Tam nam chodzi o to, żeby iść po drodze normalnej, jak najmniej się zmęczyć i, i żeby iść tak właśnie zgodnie ze starą procedurą. A jeśli chodzi o styl sportowy, taki lekki styl czy styl alpejski, jakkolwiek to jest nazywane, to, to jest to, co najbar- do czego się najbardziej chyba we wspinaniu dąży, żeby stanąć pod ścianą, wziąć plecak i wyjść na wierzchołku, ewentualnie wyjść na końcu ściany. No i mniej więcej to samo trzeba trochę przekładać w Himalaje. Dokładnie tutaj chcemy zrobić trzy osoby bez poręczowania, chociaż nie wiem, czy to będzie możliwe, przynajmniej w dolnych partiach. No i z jednym namiotem czy z płachtami biwakowymi chcemy wejść na dole w ścianę i wyjść na szczycie. Jeśli chodzi o momenty kryzysowe, to na szczęście miałem ich niewiele takich mocnych. Niewątpliwie chyba w górach wysokich najważniejsza jest tak zwana psycha, czyli najważniejsze są zdolności człowieka do reagowania na stresy. Ja się zawsze śmieję, że góry wysokie to jest taka, taka fajna działka sportu, do której w ogóle nie trzeba trenować, a jak się ma predyspozycję, to jest się dobrym. Oczywiście jakiś tam trening, mocny trening też podnosi wydolność organizmu i daje to możliwość, że można się przemieszczać szybciej, sprawniej. No, ja głównie się wspinam i głównie biegam ostatnio, więc to są dwie rzeczy, które robię. Rzadko kiedy mam ułożony trening pod coś, czyli dużo wyjeżdżam, jestem aktywny przez cały czas i chyba to jakoś tam procentuje. Rzeczywiście w tym, w tym roku miałem ułożony specjalnie trening ponad dwadzieścia tygodni przez, przez kolegę, przez Roberta Buraka, który zresztą się tym zajmuje na co dzień. I to był trening stricte sportowy i w, udało mi się w miarę w nim wytrzymać i rzeczywiście zauważyłem jakiś postęp. Czy to mi się przełoży na góry wysokie, nie mam zielonego pojęcia. Na pewno przełożyło mi się tutaj, biegam szybciej, dłużej, wspinam się dużo dłużej, więc mam nadzieję, że też to, to są takie małe cegiełki, które się zbiera i mam nadzieję, że jak wszystkie do kupy się zbierze, no to zaowocują. No ja zawsze pogody się najbardziej obawiam. To są albo czynników tak zwanych niezależnych. To jest tak, że w trakcie wyprawy Mogę polegać na sobie, mogę polegać na swojej sile, na swojej wydolności, a są czynniki typu pogoda, no, która jak załamie się na jakieś trzy, cztery dni czy dwa tygodnie, to może pokrzyżować wszystkie plany. I zawsze jak siedzę w górze i widzę zbliżające się chmury, to sobie myślę, no tak, i teraz jeżeli przyjdzie załamanie na tydzień, no to, no to kropka, koniec i nie mam na to żadnego wpływu. I to są rzeczy chyba, których się najbardziej boję. I rzeczywiście tak jest, że jak sobie leżę wieczorem w namiocie i słyszę, że się wzmaga wiatr, to, to muszę założyć sobie coś na uszy i posłuchać muzyki, bo, bo zaczynają się właśnie myśli, a Jezu, nie uda się czy coś. Nagrody to e, oprócz tego, że są bardzo subiektywne, no to jeszcze często wzbudzają różne kontrowersje, bo ciężko, szczególnie we wspinaniu jest porównać różne kategorie. Mm, Znaczy jedynka jest o tyle fajną nagrodą, że, e, no, że jest jedna, tak, jak sama nazwa wskazuje, co też dla jednych jest pozytywne, dla drugich jest negatywne, że, że właśnie jest tylko jedna, a każdy powinien dostawać tą swoją nagrodę w danej działce, w której jest najlepszy. To jest też takie dziwne dla mnie, bo największe projekty, które robiłem, może nie to, że projekty, tylko jakby przedsięwzięcia, w których brałem udział, które mi najwięcej radości sprawiły, które były dla mnie tru- najtrudniejsze, to wbrew pozorom właśnie nie jest zimowe wejście na Shisha Pangma, tylko, tylko zupełnie co innego, jakby chociażby północna, północna ściana K dwa. No i to jest właśnie takie bardzo subiektywne, bo ktoś może oceniać, że tam to było naprawdę fajne i należy dać za to nagrodę, podczas gdy dla mnie zupełnie co innego jest ważne we wspinaniu. To jest takie bardzo fajnie oczywiście, no ja uważam, że zawsze jest fajnie dostawać nagrody, tylko że <laughs> pytanie, pytanie na ile one są obiektywne. Jeśli ktoś marzy o wspinaniu, to chyba powinien zacząć się wspinać, to jest takie, takie podstawowe. No tak jak z tym moim wspinaniem na samym początku. Jeździłem tyle lat nad morze, a potem nagle pierwszy raz znalazłem się w górach i stwierdziłem, że to jest to. Jak stwierdziłem, to pół roku później już zrobiłem wszystkie kursy i zacząłem się wspinać, więc nie znając nikogo wcześniej związanego z tym środowiskiem. Wystarczy się zapisać do klubu, poznać ludzi i dalej się już samo toczy. No teraz w ogóle fajnie się organizuje wyprawy, bo się dzwoni do agencji i oni właściwie załatwiają wszystko za ciebie, tylko trzeba ich przypilnować, żeby papiery przysłali do, do ambasady, żeby wiza była i to wszystko. A cała reszta to jest organizacja tutaj, po tej stronie. Na szczęście cały transport mi jeszcze nigdy nie zginął, e, aczkolwiek się zdarzyło, że mojemu znajomemu e, na wyprawie na K dwa, Zbyszkowi Terlikowskiemu, cały zginął i trzeba było e, pożyczać mu i zbierał, chodził po ludziach i zbierał wszystko i w ten sposób miał wszystkie ciuchy. Beczki to najwyżej chyba udało nam się donieść, to znaczy nam, nam na plecach czyichś na pięć siedemset pod Sziszą do bazy wysuniętej. Ale zazwyczaj do bazy, no to w zależności od tego, jaka jest wysokość bazy. Jeśli tak jak tutaj będziemy mieli, no to trzy tysiące z kawałkiem albo pięć tysięcy. Bo się wtedy jeszcze nie wspinałem, to pewnie dlatego zostałem chemikiem.
Dlaczego chemia akurat?
E, dlatego, że uwielbiałem matematykę. Ja wiem, że to abstrakcyjnie brzmi, ale nie rozumiałem fizyki, to też jest <laughs> takie dziwne. To znaczy, jak już nie za bardzo rozumiałem fizykę i uwielbiałem matematykę, a stwierdziłem, że po matematyce uniwersyteckiej nie mam co robić, to poszedłem na chemię. Nie brzmi, nie brzmi logicznie, nie? Ale tak było. <laughs>